Analiza KREM w procesie wyceny nieruchomości może, w zasadzie można powiedzieć, że jest bardzo pomocnym instrumentem i może mieć duże znaczenie, ponieważ daje taki wspólny mianownik do tego, jak skwantyfikować i ocenić emisje z danego budynku w czasie, tak żeby budynek był dostosowany do celów polityki klimatycznej, regulacji i zgodny z wytycznymi, które mamy w Unii Europejskiej dotyczące ograniczenia emisji CO2. I w procesie wyceny nieruchomości budynki, które przekraczają te wytyczne w czasie, będzie należało poddawać remontom i to jest coś, co można skwantyfikować, jak polepszyć systemy, w jaki sposób ograniczyć zapotrzebowanie na energię, czy jak dostarczyć do budynku zieloną energię, żeby ograniczyć te emisje. I to jest tak bardzo kwantyfikowalny mechanizm, który daje transparentność i daje zrozumienie tego, jak przełożyć dekarbonizację, ograniczenie emisji CO2 na twarde liczby.